We wspólnym biesiadowaniu udział wzięło 21 zespołów ludowych z terenu Dolnego Śląska. Tegoroczna edycja imprezy zdecydowanie różniła się od tych wcześniejszych. Przegląd twórczości zamieniono na festiwal.
My zmieniliśmy charakter, tak jednak zespoły, które ze sobą rywalizują, nie do końca jednak chcą to robić. Doszliśmy do wniosku, że jednak taki festiwal jest zdecydowanie lepszy, ma inny charakter. Dzięki temu jest więcej zespołów. Dzisiaj wszyscy są wygrani, każdy jest nagrodzony i myślę, że o to chodzi.
Tu, myślę, jest taka wymiana doświadczeń między zespołami, podejrzenie u konkurencji, jak to się mówi, jaki repertuar, ale wszystko w przyjaznej, bardzo miłej atmosferze.
Gmina Mysłakowice pod względem kultywowania historii i tradycji ludowych jest w ścisłej czołówce naszego województwa. To właśnie na tym terenie działają cztery zespoły folklorystyczne, z których najbardziej znany to Karkonosze z Gruszkowa.
Ważne jest to z tego powodu, że zespoły się spotykają. Coraz mniej ludzi razem przebywa. Każdy wyjeżdża gdzieś na rowery, ale taką ludowość i takie śpiewanie wspólne jest po prostu coraz mniej. Więc jesteśmy do tego, żeby tych ludzi razem zjednoczyć i żeby kultywować naszą tradycję, naszych przodków.
Impreza nie doszłaby do skutku, gdyby nie podmioty wspierające gminę Mysłakowice. W tym gronie znalazło się m.in. Starostwo Powiatowe.
I bardzo mnie cieszy to, że widzę, że coraz mocniej, coraz więcej zespołów się angażuje, coraz więcej się pokazują, chętniej śpiewają. To, co właśnie podkreślam, że reaktywacja zespołów, które długo, długo nie śpiewały albo gdzieś na jakiś czas zawiesiły swoją działalność, bardzo mnie cieszy, bo widzę, że zespół z mojej wsi, z Dziwiszowa, Dziwiszowianki zaczynają ostatnio śpiewać, także coraz częściej je widzę i bardzo mnie to cieszy.
A już w najbliższą sobotę 2 lipca od godziny 13 po raz kolejny odbędzie się wydarzenie pod nazwą Ludowe Granie na Gruszkowskiej Polanie. Połączone one zostanie z jubileuszem 15-lecia zespołu Karkonosze z Gruszkowa.